Jo, siemano widzowie. Jo, dawaj, słychać mnie, słychać mnie? Słychać mnie. Ok. Tu, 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 tu. Opa i opa. Abuś i opa. Czekamy na widza, bo zaraz widz odpala MCK i gra. Jo. Da. Klateczki, 40 sekund. Waś. Jo, skok, skok. Nie no, chyba jakoś jest. Git jest jakoś. Widzowie, coś tutaj mi.
Siema.
Elo, elo. Jest git. Działa sobie
Dobra, się...
na streamie.
Właśnie muszę sprawdzić.
Ale bo słychać ciebie, ma ciebie słychać, tak?
No.
Dobra, to ciebie słychać, spoko. Jest git.
Dobra, jak słychać, to jest chyba już git.
Jest git, na pewno jest git. Szymon, powiedz, czy słychać obo, dwie osoby, Szymon napisz, bo Szymon jest. Dobra, na jakim serwerze?
No możemy w sumie...
Spoczko. To już wbijam. Ej, i
Tylko mi się Minecraft uruchamia, bo dosłownie po roku odpalam Lunara.
A nie, no spoko.
Ja włożyłem taką tabliczkę, że widać. Jej będzie ciężko dołączyć na Krystala, bo jest 188 na 180, na 170 slotów.
No, to może być ciężko jednak. I, a grałeś kiedyś na szefy.pl?
Nie, nie grałem.
To jest fajny serwer ogólnie.
Dobra. A jaki IP?
Szefy.pl.
Okej. Aha, jest. 5, i dużo ma. Bo to jest serwer tego, nie?
To jest, znasz tę potworka? Znasz tę potworka?
No znam, znam, znam.
No to jest jego serwer.
No, o, w końcu.
Ja sobie próbuję Minecrafta już ustawić, startuje mi tę grę.
Ej, dawaj, dawaj tutaj na lifestyle'u.
No tu jest potężny lifesteal, tylko mi się na razie Minecraft uruchamia i czekaj, próbuję się zalogować.
Buildcraft.
Ale mi ten launcher szwankuje. Aha, muszę się od nowa logować na swoje konto.
Jo, to tak, to tak. Nie. Czekaj, bo ja się ustawiam do Nemosów. To tu.
A ja muszę logować się na swoje konto ponownie, bo mówię ci, od roku nie grałem na Lunarze.
Jeszcze sobie tu dam kilof. Gdzieś zmieszczę. Tu sobie zmieszczę kilof. Dobra. To dawaj graj na Badlionie.
Nie, już się loguję.
A, okej.
Dziękuję.
Ale, ej, ale stary, to jest trochę mega, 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 mega. Ja nie mogę. Ale to jest stary, taki, to jest tak jakby podobne do Anarchy eventów we wszystkie.
Co?
Nie, jest
No bo to są eventówki fanarty, nie?
Serio?
No.
Ale nie nazywają się tak, tak samo się nie nazywają. Jest na przykład, nie wiem,
No bo żeby nie kopiować, tak samo nie nazywają, ale ogólnie to są same eventówy.
wędka. No tak. No tak, no. Działają identycznie. Ej, co? Co to było? Aha, bo to jest liana. Ej, znalazłem błąd serwera. Czy to nie jest błąd? Nie, to nie jest błąd.
Jaki?
No jakby trochę mapa jest niedociągnięta, spawn. Bo jest krzak, na którym są liany po raz... No po trzech stronach, na dwóch blokach, taki krzaczek, nie? No i na jednym bloku nie ma tej liany.
Dobra, ja odpalam jednak Badliona, bo ten launcher jest jakiś dziwny.
Ale to wszędzie tak jest. A, dla mnie jest git.
Tylko dla osoby, którego od roku nie uruchamiała, to trochę no.
No tak, no.
A czemu nie grasz na Federze? Tak długo na Federze grałeś.
A, no wiem, ale już właśnie mi się chyba trochę znudził. I taki był. Często się psuł. Moim zdaniem
O, ja też właśnie miałem ten problem.
on kiedyś był mega dobrym, ale teraz trochę go popsuli tymi aktualizacjami wszystkimi.
Ja na przykład nie mogę już odpalać wersji 1.21.1, bo wywala mi ten launchera.
No. Ja nie mogę. Ja robię ten parkour i tego się nie da zrobić.
Dobra, już się loguję, włączam sobie Minecrafta jak coś.
Spoko.
Więc już za chwilę powinno być wszystko git.
No way. A, bo to się pewnie inaczej robi, mam pomysł. To się po prostu zobaczy, co się stanie.
Aha, i to jeszcze niemożliwy skok. Ile ma kratek? Czekaj. Niemożliwe jest. No, możliwe.
A na ile?
Na 5 kratek.
Ostatnio jakiś z Ameryki typek zrobił skok na 6 kratek.
Jest możliwy. Wiem, wiem właśnie.
Albo coś zmieszał w kodach gry, albo jest jakimś szaleńcem.
Albo ma farta. Po prostu farta, nie?
No bo on to na czystym farcie robił. Po prostu robił skok na bloki.
No tak, no i zrobił.
No i tam wzięło. Ja sobie ogólnie szefy.pl gramy, tak?
Tak.
No to ja wchodzę.
Ej, dobra, udało mi się w końcu.
A masz jakieś emotki na Lunarze? Bo Lunar ma ogólnie fajne emotki.
Ale nie, ja ani grosza nie wydałam jeszcze na Lunara.
Na Badlionie jest taki event, że się dostaje na start event, dostaje się na start takie rzeczy.
No to też był. Mam takie rękawice, mam na łapy mam takie rękawice. Takie płomyczki i dodatkowo mam...
Ja ogólnie jestem trochę wystakowany na tym serwerze, na którym gram.
Ej,
Więc...
ktoś sobie ze mną robi SS-a.
Tak? Jest twoim fanem?
No chyba tak. Bo robi sobie normalnie ze mną SS-a. Zapytał się mnie, czy mogę SS-a.
I to miło.
I ja mam takie słuchawki.
Tak myślę,
Takie słuchawki mam fioletowe i takie płomyczki na rękach. O, chyba dobrze powiedziałam, nie?
no.
No to dobrze.
Ja na Polaka nie jestem dobry, wydaje mi się, że dobrze.
O. A jak tam twój kanał?
No prawie 100 subskrypcji wbite.
Serio?
No.
Jo, to czekaj, zobaczę, tam może coś tam.
90 ile tam.
A.
Ja nie potrafię ustawiać. Ja muszę przetestować tego twojego te stream coś tam, bo nie umiem ustawiać OBS-a, wiesz. No i przez to nie mogłem nagrywać Minecrafta.
Ej, dużo masz, już 94. A nagrałaś coś?
O, jak patrzyłem ostatnio, to 92 było.
Google jest tragiczny, jedno wyświetlenie.
Co?
Google jest tragiczny, jedno
A jak ktoś klucza rozdał.
Halo.
Halo, halo?
Ktoś klucze rozdaje na serwerze.
Ale gdzie? Aha.
No i mam napisane rozdanie kluczy i... Co? Dwie piekielne, dwie rzadkie i tepaj, dam ci klucze, dam ci klucze.
A ja też mam, ja też mam.
Ale ty będziesz miał więcej, jako twórca.
Czekaj, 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 zbieram item jakieś. Elytrę ktoś wyrzucił, siekiera Grincha.
Co?
No, elytrę siekiera Grincha. Czekaj. Przyjmij, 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 przyjmij.
Ty se jaja robisz, to są jedne z najrzadszych itemów na serwerze. Co? Nie wiem, masz rzadkie i piekielne klucze tutaj.
Patrz, siekiera Grincha.
No! Ja mam netherite'owe części seta.
Skąd?
I Endermani miecz.
Jak?
I pisaka.
To, wiesz co, masz to. Chcesz?
Nie. Zostaw sobie dla siebie.
Ale ja mam, wiem, a patrz to.
Pokażę ci coś? Patrz. <laughs> Bratek mnie uderzyć nie może.
No ile to trwa? Ej, czemu ja ciebie hitnąć w ogóle nie mogę?
No długo, długo. No bo pisaka użyłem.
On tak działa?
No.
No jeszcze 6 sekund.
Mocny item.
Dobra, czekaj, już mnie, nie hitaj już mnie. Ja pójdę na spawna odłożyć te itemy.
Dobra. Albo nie, walnij mi siekierki.
Nie, zaraz, zaraz, tylko otworzę tę skrzynię. Chodź na spawna.
Nie. Ja tutaj zostaję, bo tutaj mogą być ciekawe rzeczy.
Gdzie są... Ale czekaj, wiesz, gdzie są skrzynie w ogóle? O, dobra, mam. To jest piekielna? Piekielna.
To jest ogólnie fajny drop z tych skrzyń, nie?
No, ej, dobry, dobry, dobry.
Ej, ja dopiero... Ej, co jest?
Mam pędzi wiatra.
Ej, ten Endermani miecz rzuca perłami. To jest jak smoczy na anarchii.
No tak, no chyba tak, o to chodzi.
Ej, a chciałem... Trafiłeś już raz na serwer, na którym dostajesz itemy na start najpotężniejsze na serwerze?
No tak.
Ultra hub, nie?
Pałeczka, mam pałeczkę.
Ale że Excalibur i Korona Anarchii? Tak mnie zabił. Ale Jezus, myślałem, że to nasz wróg.
Czekaj, bo... A, nie, nie, nie. Nie, o dobra, mam.
No bo jedno złoto mi się przyda na refila, nie? 3 złota.
Dobra.
Bedwarsy na Hypixelu, ale Hypixel to trudno w party, nie?
No tak.
Na serio?
No, a ty?
Ja mam średnio 4,9, to trochę.
Ej, red do nas. Leci do nas, leci do nas.
Jak leci do nas?
No jest u nas! Nie.
Nie zdążę, dobra. Czekaj, czekaj. W grze? Ten?
Nie, ja...
Obserwujesz czy nie?
No obserwuję, obserwuję.
No, ale zabiję, chłopie.
No tak, no.
Ja chyba zrobię taki prowizor. Dobra, wjeżdżam. Dobra.
Dobra.
Na.